Hej, z tej strony Kuba Seweryn, a dzisiaj porozmawiamy sobie o chyba najważniejszej kwestii związanej z regeneracją. A więc co jest najważniejsze w regeneracji? A myślałem troszeczkę na ten temat, żeby dać jakąś taką uniwersalną odpowiedź i myślę, że myślę, że mam ją. Ta odpowiedź jest taka, że musimy ją w pewnym sensie wytłumaczyć na początku, a potem dopiero, dopiero ją dać. Wytłumaczenie jest takie. Twój organizm funkcjonuje w takich dwóch skrajnościach, dwóch sytuacjach. Jedna skrajność to jest taka sytuacja, kiedy chillujesz sobie, luźniutko, plaża, słoneczko, czy też po prostu leżysz w łóżku, śpisz, masz luz, masz dobry sen, tak? Chillerka. Natomiast jest ta druga odnoga i ta druga odnoga to jest ta walka i ucieczka, adrenalina, e, sytuacja dużego stresu, e, sytuacja, kiedy nie możesz zasnąć, sytuacja, kiedy absolutnie nie odpoczywasz, tak? E, I to jest, to jest po prostu, powiedzmy sobie, taki chill kontra stres. I teraz chodzi o to, że kiedy jesteś podczas treningu, to podczas, tre- podczas treningu w pewnym sensie jesteś automatycznie w tym stresie, w tych reakcjach takich obronnych. E, tam się dzieją rzeczy, które, e, które mm, są trochę jak taki, wiecie, wiesz, taki palec lecący w stronę twojego oka, że twoje oko musi się zamknąć, tak? Po prostu jest to reakcja obronna, są pewnego rodzaju reakcje obronne. Natomiast no, to na pewno nie jest regeneracja, tak? To nie jest regeneracja. Regeneracja to jest właśnie relaks. I teraz o co mi w ogóle chodzi? Chodzi mi o to, że tak naprawdę, jeżeli chcesz dobrze się regenerować, to najważniejsza rzecz, o którą powinieneś zadbać, to jest to, że pomiędzy tymi momentami, kiedy jest duży stres, kiedy samemu wywierasz na sobie taki syntetyczny stres, który nazywamy treningiem, czy jakimś po prostu procesem treningowym, to, to pomiędzy takimi elementami, jeżeli ty chcesz dobrze się regenerować, to nie jest najważniejsze to, żeby jeść dużą ilość dobrego białka, węglowodanów, tłuszczów i tak dalej. To jest ważne, oczywiście, ale najważniejsze jest to, żeby mieć luz, żeby wchodzić w swojej głowie, w swoim mózgu, do, dochodzić do takiego miejsca, w którym pozwalamy w ogóle organizmowi, żeby on się regenerował. I teraz sytuacja wygląda następująco. Jeżeli ty pozwolisz swojemu ciału się zrelaksować, pozwolisz swojemu mózgowi dać dalej informację, że ej, stary, regenerujemy się teraz, ej, teraz nie jest czas na to, żebyśmy się bali czegoś, żebyśmy się bronili przed czymś. Teraz jest czas na to, żebyśmy się przygotowali do następnego momentu, kiedy coś takiego może się wydarzyć. No to wtedy po prostu dopiero te, ta twoja dbałość o sen, ta twoja dbałość o węglowodany, białka, tłuszcze, ta twoja dbałość o to, żeby dobrze trenować, ta twoja cała dbałość o proces treningowy dopiero wtedy ma prawo zacząć Jak dobrze naoliwiona maszyna pracować. To jest warunek konieczny i z tym, e, z takim przemyśleniem zostawiam Cię. Bardzo proszę Cię, żebyś po prostu na poważnie wziął ten temat. Albo jest stres, albo jest relaks. I dopiero relaks pozwala odpoczywać Ci pomiędzy jednostkami i robić naprawdę wysokiej jakości i duży progres. No to co? Zostawiamy sobie ten temat, a jeżeli on, jeżeli ten film, ta treść po prostu Ci się podoba, to bardzo proszę Cię, żebyś zostawił łapeczkę w górę i skomentował w sekcji komentarzy po prostu film. Ewentualnie, jeżeli pojawiło się w Twojej głowie jakieś, jakieś pytanie, to bardzo proszę, zadaj je w sekcji komentarzy, a ja postaram się odpowiedzieć na nie być może w jakimś kolejnym filmie, albo zrobię to właśnie w sekcji komentarzy. A tymczasem jeszcze bardzo proszę Cię, żebyś zasubskrybował ten kanał, bo myślę, że tutaj ukazuje się naprawdę bardzo wysokiej jakości treść, która będzie na pewno jeszcze tylko lepsza. A tymczasem kończymy a, i widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!